Rozkład Tarota na rok 2023. Zodiakalne ryby, drugi dekanat, osoby urodzone pomiędzy 1 a 10 marca. Generalnie już na starcie jest jakiś problem, jest tutaj kumulacja jakichś drobnych błędów. Być może zbytnio tutaj zodiakalne ryby chciały być w centrum uwagi. Jest tutaj jakaś kwestia być może czasami zbytniego hedonizmu, odpuszczaniu jakichś rzeczy. Są problemy z tego tytułu i jak najbardziej będą pod kontrolą, jednak względem kwestii domu, mieszkania, coś może zaskoczyć zodiakalną rybę. Może być tutaj jakaś nowa sytuacja, która po prostu zmieni całe nastawienie zodiakalnej ryby. Jak najbardziej powinna przezwyciężyć te trudności, nic tutaj istotnego nie powinno się stać, ale zaskoczenie wychodzi. Jeżeli chodzi o finanse, no dosyć stabilnie, mimo wszystko wychodzi jakaś kwestia oszczędzania, jakiegoś tutaj troszkę, nazwijmy to, skąpstwa. Są jakieś marzenia, nie ma pomysłu na ich realizację. Dla co niektórych zodiakalnych ryb, które nie pracują, wychodzi możliwość podjęcia pracy. Dla innych osób generalnie na pewno będzie jakiś pomysł na dodatkowe zarobki, ale no w tym roku niekoniecznie tutaj będzie zbytnio wprowadzony w życie. Jeżeli chodzi o kwestię otoczenia, dosyć to mocno schematyczne, jednak są jakieś tutaj skrywane niesnaski w otoczeniu. Jest jakaś obawa względem postawy jakiejś osoby. Generalnie no, jest tutaj właśnie jakieś wahanie tych emocji, coś pomiędzy strachem a melancholią. Docelowo w pewnym momencie będą jakieś trudniejsze wybory, mogą być jakieś ograniczenia, może być jakaś kwestia konieczności zmian w otoczeniu. Jeżeli chodzi o rodzinę, wygląda, że tutaj będzie zawarty jakiś kompromis. Dla co niektórych osoba z trygonu ognia, mężczyzna tutaj może chcieć mieć większy wpływ na ognisko domowe. Generalnie wspólne plany, ich realizacja, jakieś korzystne kompromisy, wychodzi zdecydowanie spokój. Jeżeli chodzi o kwestię uczuć, miłości, dla osób, które nie są w związku, może to być kwestia poznania kogoś, mimo wszystko dopiero jakoś październik i bardzo, bardzo tutaj w wolnym tempie może to wszystko się posuwać.
Jak najbardziej nowa osoba, dopiero początek jakiegoś poznawania się, dopiero początkowe etapy relacyjne. Jeżeli ktoś jest w związku, jest ryzyko zakończenia go, jest ryzyko jakiegoś rozwodu, rozstania, przyjęcia całkiem nowej sytuacji. Mogą być to też jakieś manipulacje w relacji, może to być również jakaś kwestia oszukiwania się, tak to można ująć. Odnośnie sfery zawodowej, generalnie wszystko pomału do przodu będzie szło. Może być okazja, by dostać jakąś podwyżkę, by trochę to polepszyć względem samej pracy. Jednak tutaj raczej od czerwca wzwyż. Mimo wszystko wychodzi zadowolenie ze sfery zawodowej. Jakąś formę marzeń będzie można spełnić. Jeżeli mamy się przyjrzeć znowu kwestii związkowej, generalnie może być kwestia jakiegoś zauroczenia w kimś nowym. Może tutaj po części coś w tym kierunku się ruszyć, jednak wychodzi jakaś mocna powściągliwość. Dla większości zodiakalnych ryb, jeżeli są w związkach, no mimo wszystko idzie to w dosyć destrukcyjnym kierunku. Relatywnie mogą być jakieś zauroczenia w osobach trzecich. Nie wychodzi do końca jakiś taki całkowity rozpad związku, bardziej coś jak jakieś małżeństwo na papierku, bardziej takie udawanie. Jeżeli ktoś w związku nie jest, no dosyć takie to jeszcze coś może się dziać, coś nowego, ale w tym roku jeszcze nie będzie to zbytnio stabilne. Może to być w sumie osoba spod zodiakalnego strzelca, jak najbardziej, lub ktoś z trygonu powietrza. Jeżeli mamy się przyjrzeć w kwestii przeznaczenia, no na pewno tutaj w pewnym momencie coś zaskoczy ryby. Coś tutaj już po raz drugi albo trzeci dziwnego się pojawia. Generalnie jest jakaś kwestia koniecznych ustaleń i ograniczeń. Coś niespodziewanie zakłóci plany zodiakalnym rybom. W myślach no, duży strach, co niektóre osoby będą troszkę się zastanawiały względem wyborów związkowych, wyborów relacyjnych. I wychodzi dosyć mocne pogubienie, dosyć mocna niepewność sytuacji, czyli tutaj mogą być dla co niektórych osób jakieś mniejsze czy większe stany depresyjne. W kwestiach życia społecznego Generalnie, jeżeli były jakieś konflikty, dojdzie do kompromisu. Wychodzi mimo wszystko tutaj jakieś pobłażanie po prostu tym sprawom. W pewnym momencie zodiakalne ryby przeorientują się ogólnie, mogą się wycofać bardzo mocno z życia społecznego, mogą po prostu tutaj przejść bardziej w kierunku ogniska domowego, by w jakimś sensie albo komuś pomagać, albo tutaj zaradzić jakiejś sytuacji. Względem przyjaźni. No, wychodzą nowe osoby, nowe przyjaźnie, wychodzi dla ryb osoba, bardziej tutaj jakiś mężczyzna o dużej przewadze argumentów, taki pan może się pojawić. Może to być też również kwestia osób spod barana lub byka. Generalnie wychodzą dobrze przyjaźnie, jest tutaj jakieś wzajemne wspieranie się, wszystko wygląda idealnie. Jeżeli chodzi o kwestię podświadomości, jest dobrze, jest dobrze tyle, że tutaj właśnie no, pewne marzenia, pewne tutaj jakieś kwestie, które w pewnym momencie bardziej w zeszłym roku lub jeszcze wcześniej planowała zodiakalna ryba, no, będą męczyły ją. Jest tutaj jakaś kwestia konieczności pogodzenia się z tym, że pewne tematy zodiakalna ryba będzie musiała zamknąć, odpuścić albo oczekiwania zmniejszyć o połowę. Życzę miłego dnia, pozdrawiam.